Gdybym miał zrobić ranking swoich ulubionych przynęt gumowych, Shadteez Slim byłby bez wątpienia w czołówce. Dlaczego? Dlatego, że jest to przynęta bardzo uniwersalna. Produkowana w wielu wielkościach i każda z tej wielkości jest skuteczna, bo czasami jest tak, że niektóre modele gum są bardzo dobre na przykład jako wielkie przynęty, kotlety typowo szczupakowe, ale już na przykład mniejsze modele na sandacza czy okonia nie działają. Tutaj naprawdę to działa i to jest taki, powiedziałbym, polski rozmiar przynęta na szczupaki, sandacze i okonie wielkość. Ja ją głównie używam na sandacze, ale jako przyłów mam inne gatunki. Okoniak będzie chyba w ogóle, tak mi się wydaje. Albo bardzo mały sandacz. Nie myliłem się. Charakterystyczne telepanie pyskiem. Ale zobaczcie, jaką gumę zeżarł. Jak mocno. O, okonek uciekł, ale zobaczcie na jaką gumę. Mało kto powiedział, że to jest okoniowy rozmiar. Blisko łódeczki chodzi, no. I jest. Nie za wielki sandaczyk, ale patrzcie na tą samą gumę, co był okoń. Melduje się sandacz. Dużo mniej łapczywie ją zeżarł, ale widać teraz takie imitacje stynki, uklei działają. Pokaż się. O zło sandaczowe. Ale zobaczcie, drugi zestaw i tu jest tak zwany kotlet. To jest ta sama przynęta, uzbrojona tylko inaczej. Zestawik z czeburachą. Na wkrętce. Pięknie taka przynęta pracuje. Zobaczcie, to lusterkuje pięknie na boki. Tutaj mamy dołek 8 metrów, dużo drobnicy. No i w tym stoją drapieżniki. Na takiej wodzie nie łowię z dna, łowię w toni. Praktycznie równe zwijanie z wolnym przestojem, żeby ta przynęta zjechała. Staram się ją prowadzić tak w pół wody na 4 metrach, ponieważ wtedy też drapieżniki, które są podniesione, jak również te przy dnie, zobaczą tą przynętę, to jest dosyć czysta woda, no i powinny zaatakować. Takie łowienie właśnie toniowe na jeziorze jest mega skuteczne. A jak mamy dużo drobnicy, to są dwa sposoby praktycznie złowienia. Bardzo często łowi się na właśnie drobne przynęty, czyli na wielkość pokarmu, na którym jest. Natomiast wtedy też możemy mieć dużo drobnicy, drobnego szczupaczka, drobnego okonia. Jeżeli chcemy odcedzić tą drobnicę i mieć większą szansę na złowienie grubasa, no to zakładamy takiego kotleta i jedziemy. Opuszczam sobie tam parę metrów i wolno zwijam. O, i cała filozofia. O, No nie jest to potwór, ale gruby. Do zbrojka puściła. O, i siedzi. Ładnie wpięty. Proszę. Grubasek. Ale również Shadteezik, model okoniowy, chociaż również jest bardzo skuteczny na klenie i na przykład pstrągi też łowię na tą wielkość, troszkę mniejszą też stosuję, ale to jest taki mój ulubiona wielkość, tam powiedzmy na mniejsze gatunki ryb. Tutaj już nie cuduję w zbrojenia, zbroję to w normalną, tradycyjną główkę, jest wystarczająco przynęta agresywna. No, ładny okoń. Ładny okonek. A. Wziąłem gorączką odebrać. O, jest. I taki. Jest. Cienka plecionka, nie mogę szaleć. Aha. Uhuhuhu. Proszę. Tym razem zadziałał malutki Shadteez Slim. Malutka przynęta. Na malutkiego Shadteeza z takiego wolnego podbijania. Wiem już, co to jest. Ściup. Okonie przyszły jeść styneczkę i szczupaczki podążyły za nimi, a ten się skupił. Postanowił zaatakować również imitację stynki małej. To jest to, co mówiłem. Shadteez bez względu na wielkość zawsze skusi rybkę. Proszę. Tutaj szczupaczek się skusił na naprawdę małą przynętę. Chyba mu się znudziła ta zabawa. Zdał sobie sprawę, że jest holowany. A wychodzi. Fajna rybka. Fajna rybka. Ciekawe. No już jest. Tak. O.
I jest rybek. Połknął przynętę. Patrzcie, jak głęboko jest przynęta. Ale dosłownie za samą skórkę siedzi. Nie będzie problemu z wypięciem. Szczypczyki. O! Patrzcie, na jakie maleństwo. I taka to rybeczka. Wypuszczamy rybkę. Chodź tutaj. A. Popłynął. No, lubi takie malutkie gumeczki. No kto by pomyślał.